Witamy Państwa. Dzisiaj gościem MedExpressu jest pan Artur Ludwiczak, dyrektor zarządzający Nutricia. Witam pana bardzo serdecznie.
Witam, dzień dobry.
Rozmawiamy o firmie z ogromnym kapitałem. Rozmawiamy o firmie, która ma 127 lat i patrząc na historię firmy Nutricia, chciałam pana zapytać o te pionierskie, innowacyjne rozwiązania w zakresie żywienia specjalistycznego, które państwo wprowadzili na rynek, no nie tylko polski.
Tak, faktycznie tych lat jest ponad 100 i to nie zawsze tak było, że to było w Polsce, bo firma ma swoje korzenie holenderskie i zaczynała od produktów kategorii dedykowanych dzieciom i właściwemu odżywianiu dzieci. I właściwie to jest też główny trzon naszej działalności na rynku polskim od lat 90. Aczkolwiek rozwijaliśmy i rozwijamy nowe kategorie produktów dedykowanych zupełnie innym grupom pacjentów lub konsumentów. I myślę tutaj szczególnie o pacjentach dorosłych, co jest po części też związane z nieubłaganą demografią, która jest nie tylko w Polsce, ale jak i w całej Europie.
To prawda, starzejące się społeczeństwo. Rzeczywiście, bo Państwo macie takie bardzo piękne motto, żeby służyć ludziom, służyć ludziom najlepszą opieką żywieniową w tych najwrażliwszych momentach życia człowieka, czyli od tego najmniejszego obywatela do najstarszego.
Tak, we serve life. Tak, a powiem nawet szerzej, mamy kilka programów edukacyjnych, chociażby pewnie słynne, bo już ponad dziesięcioletnią tradycją 1000 pierwszych dni, które w przypadku dzieci liczyliśmy od dnia urodzin, ale od pewnego czasu postanowiliśmy, że będziemy je liczyć jednak od dnia poczęcia, bo chociażby nawyki żywieniowe mamy w trakcie ciąży już wpływają na to, co potem, jak będzie funkcjonowało dziecko w swoich pierwszych latach, a potem w konsekwencji przez całe życie.
Okej.
Więc można powiedzieć, że zaczynamy jeszcze na minusie.
W okresie prenatalnym, tak?
Tak, w okresie prenatalnym, dokładnie.
<laughs> Panie dyrektorze, ale my patrzymy też na Polskę, patrzymy na potrzeby, które tutaj są. W jakich obszarach żywienia medycznego, bo o tym aspekcie chciałam z panem może szczególnie porozmawiać, są w tej chwili w Polsce największe potrzeby?
Tak, żywienie medyczne to jest ta druga kategoria produktów, którą rozwijamy już też wiele lat i właściwie jesteśmy specjalistą i największą firmą w Europie w tej dyscyplinie.
Druga część.
Ona głównie opiera się o założenia i prawdę i badania evidence-based medicine, które stwierdzają, że pewne choroby przy niewłaściwym poziomie odżywienia albo dostarczenia substratów żywieniowych przebiegają zupełnie inaczej, on się gorzej, więc właściwy poziom odżywienia pacjentów w zależności od dolegliwości różnymi produktami, przy różnych chorobach wpływają na możliwość leczenia skuteczniejszego danej terapii. I oczywiście mówimy tu tak o, powiedzmy, łagodniejszych chorobach typu alergiach i tak dalej, gdzie stosujemy diety eliminacyjne, gdzie na przykład nie podaje się pewnych składników, które mamy w normalnym jedzeniu, ale mówimy też również o wsparciu takich chorób bardziej zaawansowanych, czy to chorób nowotworowych, czy chorób neurologicznych, udarów, gdzie pacjent bez produktów, bez żywienia medycznego po prostu by nie przeżył.
Mhm. Mhm. Mhm.
Możemy powiedzieć, z jednej strony poprawiamy jakość życia tych pacjentów, ale w pewnych przypadkach też ratujemy po prostu ludzkie życie.
To jest ogromny problem, bo my co roku obchodzimy Światowy Dzień Zdrowia i w tym roku akurat ten Światowy Dzień Zdrowia, który przypadł na 7 kwietnia, zwracono uwagę właśnie na to, że takim ogromnym wyzwaniem dla zdrowia publicznego w różnych krajach, no można powiedzieć na całym świecie, jest problem niedożywienia, prawda? My na to rzadko o tym mówimy, rzadko w ogóle zwracamy uwagę na ten problem.
To jest absolutnie prawda. Troszkę mamy takie niefortunne określenie w języku polskim niedożywienie, bo właściwie niedożywienie to myślimy w Polsce głównie o dzieciach w Afryce pewnie.
Mhm. Tak.
I to jest takie pierwsze skojarzenie, a tak naprawdę ten problem dotyczy nas, pacjentów, którzy przebywają chociażby w szpitalach.
Mhm.
I to nie wynika nawet z słynnych tematów, jakie żywienie proponują, jaką dietę proponują szpitale, ale po prostu sama choroba, sam przebieg choroby powoduje, że taki pacjent jest niedożywiony i ma gorsze perspektywy leczenia.
Mhm.
Więc tak, my od lat jako firma promujemy zdrowe nawyki żywieniowe, również zdrowe postawy, jeśli chodzi o żywienie medyczne, a tak naprawdę w niektórych typach chorób, chociażby w chorobach onkologicznych, chcemy, aby żywienie było integralną częścią terapii.
Mhm. Pewną częścią. Mhm.
Tak jak odpowiedzialnością lekarza, onkologa jest chemioterapia, radioterapia, chcemy, aby również żywienie medyczne stało się integralną częścią jego zakresu odpowiedzialności i tym bardziej, że w Polsce nie ma usankcjonowanego w tej kwestii roli dietetyka, bo na zachodzie to jest bardzo często tak, że obok lekarza funkcjonuje dietetyk, który od razu wspiera tego lekarza.
Tak powinno być. Mhm. To prawda. Mhm.
U nas w dużych placówkach to jest, ale w większości jest to na barkach lekarza.
Mhm. No właśnie, ale czy sądzi pan, że w Polsce i medycy, pacjenci, opiekunowie tych pacjentów mają taką pełną świadomość, jaka jest waga i jaką rolę pełni to żywienie medyczne? Czy tu jest jeszcze chyba, mam wrażenie, sporo do zrobienia?
Nie chciałbym kogokolwiek urazić, mówiąc, że tak nie jest, ale no taka jest prawda, że pewnie są też różne specjalizacje lekarskie z różnym poziomem świadomości.
Oczywiście.
I wydaje mi się, że przez ostatnie lata bardzo dużo dobrego wydarzyło się chociażby w tej wspomnianej onkologii, gdzie jest coraz więcej lekarzy onkologów, którzy mają świadomość, że pacjent, który jest dobrze odżywiony, który ma chorobę nowotworową, zupełnie inaczej rokuje, inaczej znosi efekty uboczne chemioterapii, skraca się jego czas hospitalizacji, zmniejsza się ilość powikłań, Skraca się, zmniejsza się też liczba, możliwość powtórnych rehospitalizacji.
Hospitalizacji.
Także są to wymierne korzyści zdrowotne, są to wymierne korzyści również dla placówek i również finansowe, tak, dla systemu, no bo taki pacjent po prostu rokuje lepiej i z większą szansą na wyzdrowienie.
Mhm. Mhm. Na czym polega, bo to bardzo ciekawe i o tym rzadko słyszymy, ta oferowana przez Państwa usługa opieki żywieniowej w warunkach domowych?
Tak, to jest trend, który oczywiście rozwinął się w Europie Zachodniej i w Stanach Zjednoczonych już parę lat temu. W Polsce jest procedura żywienia domowego refundowana przez NFZ, która polega na tym, że pacjent, który przebywa w szpitalu, na przykład z chorobą neurologiczną po udarze, może dalej kontynuować swoje leczenie w warunkach domowych, w bardziej przyjaznym dla niego środowisku, z opieką rodziny, gdzie jednocześnie otrzymuje i wizyty, produkty, ale żywieniowe, ale również wizyty i pielęgniarskie, i lekarskie, jak i pełną obsługę dookoła, łącznie z badaniami laboratoryjnymi wymaganymi i tak dalej.
Mhm. Tutaj. Mhm. Mhm.
I ten pacjent no, po pierwsze rokuje lepiej i lepiej dochodzi do sił w warunkach domowych, to po pierwsze, po drugie jest nadal parokrotnie, trzy, czterokrotnie tańszy z punktu widzenia płatnika, niż nadal miałby przebywać na oddziale szpitalnym.
Trudnie. Mhm.
Więc jest to też taka procedura, która oczywiście będzie się rozwijać z punktu widzenia finansów płatnika, ale również ze względu na fakt istnienia no właśnie tej demografii, o której powiedzieliśmy na początku.
Mhm.
Mamy coraz więcej pacjentów starszych, jest nas Polaków coraz więcej i ta procedura się będzie rozwijać. No i mamy coraz krótsze pobyty szpitalne też, więc to pomaga, no bo jeśli szpital może po krótszym pobycie wypisać kogoś, kto będzie dobrze zaopatrzony i w opiekę, absolutnie, więc jest to procedura.
Mhm. No to koszty się kilkukrotnie zmniejszają, prawda?
My faktycznie jako firma przez lata byliśmy dostarczycielem produktów do żywienia domowego dla świadczeniodawców, bo to są i publiczne placówki, i prywatne, ale od kilkunastu lat również świadczymy taką usługę poprzez nasze spółki córki, które w Polsce posiadamy, Nutrimed, Stomed i Promedica, zajmując się tymi pacjentami w domach.
Mhm. Mhm. To jest taka oddzielna gałąź też biznesowa, prawda? Bo to jest, tak jak pan powiedział, kierunek taki, że coraz więcej pacjentów będzie potrzebowało takiej opieki, ona będzie coraz bardziej potrzebna. To pierwsze przyszłościowa sprawa, ale jeszcze gdyby pan zechciał powiedzieć, ilu pacjentów jest pod taką opieką, a ilu potencjalnie mogłoby być, bo zapewne nie wszyscy mogą być.
My to oceniamy troszkę przez pryzmat porównania z rynkami Europy Zachodniej, gdzie ta procedura funkcjonuje już bardzo wiele lat i widzimy, jakie jest wysycenie, ile jest pacjentów z różnymi dolegliwościami.
Mhm.
My w Polsce w tej procedurze jest około 12-12,5 tysiąca pacjentów.
codziennie otrzymujących tą opiekę domową od tych różnych świadczeniodawców. Tych świadczeniodawców w Polsce jest ponad 50.
10.
Natomiast oceniamy, że mogłoby tych pacjentów być dwu-, trzykrotnie więcej, gdyby była odpowiednia świadomość istnienia w ogóle tej procedury.
No właśnie.
I muszę przyznać, że nie ma tej świadomości. Oczywiście pewnie jest większa na oddziałach chirurgicznych, gastroenterologicznych, gdzie pacjenci mają problemy żywieniowe, gdzie często zakłada im się ten specjalny dostęp wymagany do prowadzenia tej procedury przez tak zwanego PEGA albo przez żywienie przez specjalny dostęp przez sondy nosowe.
Mhm. Mhm.
Natomiast na wielu innych oddziałach w Polsce w ogóle nie ma świadomości, że taki pacjent po pobycie szpitalnym mógłby kontynuować leczenie domowe.
Mógłby. To bardzo ważne.
Także jest tutaj duże wyzwanie, no, chyba dla całego sektora i również dla tych świadczeniodawców, aby też edukować, że coś takiego istnieje.
Mhm. To prawda i dobrze, że o tym mówimy. Panie dyrektorze, chciałam też pogratulować, bo w czasie Światowego Forum Ekonomicznego fabryka Nutricia jako jedyna fabryka w Polsce otrzymała nagrodę. Proszę nam powiedzieć o tej nagrodzie, co było brane pod uwagę i czym się ta fabryka wyróżnia.
Tak, mamy w Polsce jako Nutricia dwie fabryki, jedną w Krotoszynie, drugą w Opolu. I faktycznie fabryka w Opolu jest największą w tej chwili fabryką Nutricji na świecie.
Mhm.
Ona specjalizuje się głównie w wytwarzaniu produktów dla dzieci, zarówno zdrowych, jak i dzieci z problemami gastrycznymi i alergiami. Fabryka ta otrzymała to zaszczytne wyróżnienie Forum Ekonomicznego w Davos jako pierwsza fabryka w Polsce w ogóle, nawet tym bardziej dotychczas dostawały takowe wyróżnienia w skali świata, głównie firmy produkujące różnego rodzaju produkty high-tech.
Mhm. No tak.
Bardzo rzadko otrzymują takie nagrody i wyróżnienia fabryki w ogóle z branży farmaceutyczno-FMCG-owej.
Mhm.
Natomiast nagroda ta jest przyznawana za, tak mówiąc bardzo ogólnikowo, digitalizację całego środowiska tej fabryki.
Środowiska.
W fabryce tej toczy się około 100 projektów, które robotyzują tą fabrykę, począwszy od pierwszych drzwi wejściowych, kiedy do fabryki, gdzie wita nas robot, z którym musimy przejść test na znajomość przepisów BHP w tej fabryce.
Czy tam już panuje sztuczna inteligencja?
Planuje wszędzie sztuczna inteligencja. Te maszyny, to jest niesamowicie ciekawe, one się same uczą. Ze sterowników maszyn wysyłane są informacje do komputera, który optymalizuje na przykład proces produkcji. Więc tych projektów jest około 100, natomiast to, że fabryka w Opolu otrzymała tą nagrodę, to nie jest tylko zasługa samej fabryki, ale tego, co udało się zrobić wokoło tej fabryki, całego takiego środowiska, gdzie na przykład Uniwersytet Opolski współpracuje i na przykład studenci z tego uniwersytetu organizują różnego rodzaju konkursy, którzy są zapraszani na teren fabryki i na przykład
Mhm.
są zapytywani o to, jak oni by zmieniali proces produkcyjny.
Mieli. No to świetnie. Mhm.
Także oczywiście mamy tam mnóstwo i grantów, i także jest to środowisko opolskie, środowisko naukowe absolutnie też i też chyba lokalne władze również w jakiś sposób wspierają fabrykę opolską, bo jest to duma, duma Opolszczyzny.
Środowisko naukowe też. Mhm. Mhm.
Także jesteśmy bardzo dumni z tej nagrody. No i tak jak powiedziałem, jest to pierwsza firma w Polsce, która takowe wyróżnienie w Davos otrzymała w tym roku w styczniu.
Otrzymała. 25 lat temu powołano do życia Fundację Nutricia. Jakie cele stawia sobie ta fundacja, jakie realizuje projekty?
Tak, jesteśmy bardzo dumni z Fundacji Nutricia, bo jest to jedna z pierwszych w Polsce fundacji korporacyjnych, które powstały właśnie te 20 kilka lat temu. Fundacja Nutricia przede wszystkim ma na celu uświadamianie społeczeństwa polskiego co do sensowności właściwych nawyków żywieniowych.
Ważności.
I chociażby ten wspomniany na początku program 1000 dni, czyli jasno wyklarowany temat, czyli żywienia dzieci, a właściwie już w okresie tym prenatalnym, o którym mówiliśmy, które potem kształtują nawyki żywieniowe na całe życie, ale również kampanie edukacyjne, jeśli chodzi o świadomość żywienia u osób z różnego rodzaju chorobami, osób starszych.
Mhm. Mhm.
To jest drugi taki etap. Trzeci to jest wsparcie grantowe, które udzielamy naukowcom zajmującym się szeroko rozumianą tematyką żywienia, zdrowych nawyków.
Żywienia.
Czwarta rzecz, chyba bardzo ważna, bo mówiliśmy trochę o tym świadomości lekarzy i całego środowiska medycznego co do istotności roli żywienia, to jest to, iż udaje nam się, mamy w tej chwili podpisane umowy z 4 uniwersytetami medycznymi w Polsce, udało nam się włączyć w proces studiów medycznych tematy żywieniowe.
O. Wiedzę związaną z żywieniem. Mhm.
Tak, ja sam ukończyłem Akademię Medyczną i muszę powiedzieć, że wydawało mi się, że coś wiem po studiach medycznych na temat żywienia, a okazuje się, że jak zacząłem pracować w tym temacie, moje studia były niewystarczające.
Mhm. Okej.
Więc tak naprawdę szkolimy medyków, lekarzy, farmaceutów w ramach normalnych zajęć i myślimy, że docelowo uda nam się wszystkie uniwersytety w Polsce medyczne namówić do tego, aby żywienie również było integralną częścią nauczania dla polskich lekarzy, farmaceutów.
Mhm. To bardzo ważne. I na koniec, panie dyrektorze, takie największe wyzwania, które teraz przed państwa firmą, przed panem, co jest priorytetem, co będzie najważniejsze?
O, to tych wyzwań jest bardzo, bardzo szeroki temat, na koniec <laughs> pewnie miał być krótszy. Tak, mamy kilka nowości, które chcielibyśmy wdrażać, bardzo specjalistycznych. Mamy produkty, które dedykujemy w wąskich zakresach grup terapeutycznych. Mamy nowe typy mlek dla dzieci, również specjalistyczne, więc to są takie wyzwania wdrożenia nowych w ogóle obszarów terapeutycznych, ale z drugiej strony chyba takim najbardziej przyziemnym wyzwaniem dzisiaj jest panująca inflacja.
Mhm.
Ponieważ te produkty, które my albo produkujemy w naszej fabryce w Polsce, ale również z fabryk z Europy Zachodniej ściągamy, po prostu są coraz droższe. I jest ostatnią rzeczą to, aby pacjenta czy konsumenta po prostu było nie stać na te produkty. Więc są to też wyzwania refundacyjne, bo oczywiście część portfolio bardziej specjalistycznego mamy refundowane, ale mamy też mnóstwo kategorii, które my określamy mianem tak zwanego self-paid, czyli gdzie pacjent musi sam zapłacić. A chcielibyśmy, żeby te produkty były po prostu standardem postępowania w wielu chorobach. Więc pewnie inflacja jest moim największym wyzwaniem dzisiaj, to żeby jej nie było.
Oby tak się stało jak najszybciej.
Oby tak się stało, tak.
<laughs> Bardzo dziękuję, panie dyrektorze. Pan dyrektor Artur Ludwiczak, dyrektor zarządzający Nutricia, był państwa i moim gościem. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.